23 chóry z Polski, Litwy i Białorusi walczą o Złotą Wstęgę Solczy i tytuł Grand Prix w piątym już Festiwalu Międzynarodowym Muzyki Chóralnej, tu w Ejszyszkach. W kościele za moimi plecami pod wezwaniem Wniebowstąpienia Pańskiego od rana rozbrzmiewa muzyka chóralna. Przesłuchania właśnie się zakończyły i jedyne, co wiemy, że ich poziom był naprawdę wysoki. Kto zyska tytuł Grand Prix, dowiemy się za chwilę.
Z roku na rok poziom rośnie. To oznacza, że przyjeżdżają coraz lepsze zespoły. No, ten ranking w tym roku jest niesamowity. Mieliśmy dylemat, komu naprawdę wręczyć Grand Prix. Z jednej strony to napawa troską i zmartwieniem drobnym, no bo nikogo nie chcemy skrzywdzić, ale rozmawiamy już wtedy o niuansach, o doborze repertuaru, o intonacji, o już naprawdę takich szczegółach wynikających z realizacji partytury w sposób prawidłowy, emocji i tego, co zespół sobą reprezentuje w danym momencie i na scenie i z tym nerwem, tak, z tym stresem. No więc to są szalenie delikatne kwestie, ale uważam, że no, wiele zespołów w tym roku spełniło nasze oczekiwania, wręcz przerosło nasze oczekiwania. Także gratuluję wszystkim. Naprawdę poziom był wyrównany i to powyżej tej przeciętnej. Nie, nie chcę szukać skali, przepraszam, nie chcę się w tym zapętlić. Po prostu przyjechały znakomite zespoły i wszystkim gratuluję.
W tym roku mieliśmy dużo chórów prezentujących wyjątkowo wysoki poziom. Jury miało więc nie lada zadanie zadecydować, który jest najbardziej godny zwycięstwa. Nie było chóru, który nie odpowiadałby kryteriom festiwalu międzynarodowego. Jest to wysokiej klasy festiwal międzynarodowy.
Najpiękniejszy instrument to głos ludzki. I to jest coś niebywałego. To jest wyjątkowa impreza, to jest taka impreza, która bardzo mocno mnie buduje i daje tyle energii na przyszłość, że mimo tego zmęczenia jest po prostu ogromna satysfakcja. Jest taki bodziec, tam naprawdę taki duży, duży, duży kawał energii, że dalej się chce chcieć.
Jubileuszowy już festiwal. Myślę, że to jest wydarzenie kulturalne nie tylko tutaj dla naszego rejonu, ale i dla Wileńszczyzny. Jest to festiwal międzynarodowy. Co roku przybywa do Ejszyszek, do tego niedużego, ale bardzo znanego miasteczka, Około 20 chórów, dzisiaj mamy ponad 20 chórów. Świadczy to o tym, że ta impreza jest potrzebna. Potrzebna i dla uczestników, bo jeżeli jadą, jeżeli z różnych zakątków oczywiście i tutaj z Litwy, ale przede wszystkim z Polski i z Białorusi, znaczy jest taka potrzeba. Poziom jest dobry, poziom rośnie. Stwierdzeniem tego są komentarze i opinie bardzo profesjonalnego jury. A więc to ta nasza idea, którą przed 5 lat i pomysł, on się sprawdził. Dzisiaj po latach musimy i możemy powiedzieć, że to był strzał w dziesiątkę.
Coś to odżywia się, coś takiego wspomina się <laughs> starszych czasów. <laughs> Kiedyś to no, dziadkowie, no jednym słowem to jest tradycja. I mnie bardzo zachwyca, że ta młodzież do tego się przyłącza. To bardzo, to najbardziej. Że to tyle młodych ludzi jest, młode pokolenie i to tym się zajmuje. No. Dziękuję.
W tej chwili o Ejszyszkach mówi się w Polsce i nie tylko. Oczywiście cały czas pracujemy nad tym, żeby festiwal miał zasięg jeszcze bardziej międzynarodowy. W tym roku zaplanował przyjazd chór z Anglii i z Hiszpanii. Niestety do tego nie doszło z różnych przyczyn, ale wiedzieliśmy o tym, że oni już wiedzą i że są zainteresowani udziałem i mam nadzieję, że w trakcie kolejnej edycji tak się stanie. Co mogę powiedzieć? Fantastyczna atmosfera. Ludzie są naprawdę ciekawi Litwy. Miejsce jest piękne. Organizacyjnie myślę, że nie znajdziemy tu nikogo, kto miałby jakiekolwiek zastrzeżenia. Niezależne jury międzynarodowe to jest szalenie istotne. Odbywa się wiele konkursów i wiele festiwali w każdym kraju i niekoniecznie ocenia nas jury, które nas nie zna. Bardzo często to jest tak, że jesteśmy czyimiś studentami, którzy już są dorośli i nasi profesorowie siedzą w jury, a tutaj właśnie jest ta totalna niezależność, nieznajomość tych osób i tych chórów, które przyjeżdżają. To po pierwsze. A po drugie, też co daje międzynarodowe jury? Tą odmienną specyfikę, ten odmienny gust, tą odmienną wrażliwość. Bardzo często konsultujemy ze sobą na przykład różne wykonania, bo ja nie znam aż tak dobrze muzyki cerkiewnej, jak zna pani pochodząca z Rosji lub z Litwy, tak? A z kolei jeśli chodzi o polską muzykę współczesną, no to one mnie też pytają o to, czy ta interpretacja i to wykonanie było na przykład zgodne z zapisem partyturowym.
Partytura to jedno, interpretacja to drugie. Wydaje mi się, że to jest potencjał i że chóry przyjeżdżają tutaj po to, żeby zostać uczciwie ocenione i spotkać się z zespołami podobnymi do siebie, porozmawiać, pobawić się. Po prostu tu jest fantastycznie.
Po ponad 7-godzinnych przesłuchaniach jury przyznało nagrody: złote, srebrne i brązowe wstęgi Solczy. Tytuł Grand Prix piątego Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Chóralnej O Złotą Wstęgę Solczy zdobył zespół wokalny Art and Voices z Wejherowa z Polski.
Mieliśmy stres, dlatego że wiemy, że tutaj na wschodzie no, ta tradycja śpiewania jest mocno kultywowana i stoi na wysokim poziomie, czego dowodem był koncert gościa specjalnego. Więc no, jechaliśmy z taką niepewnością, jak to będzie, jak nas Państwo odbierzecie. No właśnie ten nasz repertuar kaszubski, który też promujemy. Więc to nie było tak, że jechaliśmy i wiedzieliśmy, że wygramy, ale jechaliśmy na pewno, żeby walczyć.
Powiem szczerze, że już dawno nie przeżyłem takiego stresu przy ogłoszeniu werdyktu. Nie będąc skromnym, powiem, że gdzieś tam pojeździliśmy po konkursach raczej no, w Polsce i po odsłuchu innych zespołów, no, gdzieś tam no, śpiewamy już od dawna i znamy się jak, kurczę...
Co jest brane pod uwagę.
Dokładnie. Wiemy, jak śpiewamy, wiemy, co jest brane pod uwagę, a tutaj naprawdę byliśmy mile zaskoczeni tym wszystkim i wydaje mi się, że dla wszystkich to zadziałało mobilizująco i myślę, że nas jeszcze bardziej zjednoczy w tym wszystkim, co robimy.
Choć festiwal właśnie się zakończył, świątynia wciąż rozbrzmiewa dźwiękami chórów. Grand Prix rozdane dla najlepszych. Jaki będzie kolejny festiwal? Tego jeszcze nie wiemy. Z Ejszyszek Bartosz Frontczak, Wilnoteka LT.